Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym vlogu. Dawno vlogów nie było już na kanale, ani żadnego filmiku. Także postanowiłem coś nagrać. A że mi przyszedł taki pomysł, żeby wam troszeczkę opowiedzieć o tej kabinie. To jest kabina akurat Naglak ze składnicy maszyn Baterpol. Także zaraz wam tutaj pokażę. To jest kabina z błotnikami. Drzwi otwierane są na błotnik, czyli na koło. Wybraliśmy taką opcję, ponieważ taką chcieliśmy. Mieliśmy brać właśnie taką opcję, żeby były tak jak na przykład w Zetorze z tych starszych, żeby były otwierane po prostu do przodu. No ale wzięliśmy do tyłu z tej racji też, że, że będzie się wsiadało lepiej, żeby wsiadało się lepiej, ponieważ tutaj jest taka rączka, żeby się złapać, a przy tamtej, przy tamtych kabinach po prostu nie ma, nie ma tego. Także wybraliśmy też tą opcję. Yy, powiem wam, że cenowo troszeczkę się różniło, ale tam kilka chyba stówek. Wejdę teraz do środka, pokażę wam co i jak. No co, yy, mamy tutaj taką zasłonę przeciwsłoneczną. Yy, wycieraczkę mamy, silniczek, lampkę mamy tutaj. Yy, tutaj mamy dwa przyciski do włączania i wyłączania halogenów, przednich oraz tylnych. Yy, tutaj mamy półkę na radio. Yy, tapicerka w dachu, znaczy na dachu jest. Na błotnikach również. Kolor taki grafitowy, taki siwy coś. Naprawdę fajna, fajny kolorek. Yy, co tutaj jeszcze? Co tutaj jeszcze? Yy, otwierana tylna szyba. O, tutaj się skręca tymi motylkami. Tutaj te siłowniki. Mogliśmy wziąć na takich siłownikach, że, że, żeby tutaj nie przykręcać, nie? Ale już za bardzo, za bardzo koszta szły. Tutaj jeszcze będzie taka plandeka dana, jest dana, jest była dodana właśnie. Podnoszony dach, nie wiem czy podno, czy teraz podniosę jedną ręką, ale postaram się. Czekajcie, tu idzie o tako. Pyk. O.
Podniosłem dach. Yy, wyjdę teraz. O. Tak to się prezentuje. Yy, tutaj z przodu światła, zamiast na błotnikach, halogeny, lustereczka takie wysuwane, tak jak w Zetorach są. Yy, co tutaj dalej? Yy, co, do, co jeszcze do środka? Yy, to mamy tutaj zbiorniczek na płyn do szyb, czyli do spryskiwaczy. Ale to, to ręcznie zobaczę, jak to będzie zdawało egzamin. Jeżeli coś nie będzie mi się tutaj podobało, to po prostu zamontuję od jakiegoś samochodu. Można za grosze kupić. Yy, co tutaj? Mamy kostkę, żeby później się wpiąć, żeby były światła w kabinie z przodu. Yy, no to z tyłu to tam polecimy z kostki i innym kabelkiem. No tutaj też są otwierane drzwi. O, nie otworzę tak do końca, bo tu przyczepa stoi. O, uderzyłem. No i o, się fajnie zamyka. Kluczyki są do zamykania kabiny. A, co jeszcze? O, to właśnie. Taki jest zrobiony uchwycik. O, tak jakoś go się daje. O. O, tak o jakoś. I się, i się zamyka, i się zamyka drzwi z jednej, jak i z drugiej strony. I gdy będzie gorąco, gdy będzie ciepło, yy, także będzie to wszystko fajnie yy, nam tutaj ten wiaterek wiał na nas. Także też to jest fajna opcja w tej kabinie. No chyba, chyba tutaj wszystko już powiedziałem na temat środka. Co jest w środku? Zaraz sobie później zamknę dach. No, no taki czerwoniutki kolorek, myślę, że fajny jest. Uchwyty są już fabrycznie przyspawane, żeby móc zamontować kabinę. O, jak i z tej, jak i z tej strony. Yy, tutaj ten właśnie uchwyt, co tutaj jest, to mi się zdaje, że to jest na yy, lampę błyskową, czyli na kogut ostrzegawczy. Yy, na lampę, na lampę błyskową. Yy, co tutaj? A z tyłu też jest wycieraczka, tylko że już ręczna. Też mogli dać już yy, właśnie na yy, silniczek. No za takie pieniądze mogli już dać ten silniczek już z tyłu nawet. No ale już taki mały szczegół. Yy, oczywiście kabina będzie na poduszkach, tak jak yy, tutaj są poduszki.
O, dwie takie gumy. Tu idzie, e, tu idzie właśnie taka blaszka. I na górę kupiłem sobie takie szerokie podkładki. I to fajnie sobie poskręcam. Yy, jak coś, to nie będzie żadnego vloga z zakładania kabiny. No to wiecie, przyjedzie sąsiad tego. Nie chcę się kręcić żadną z kamerką. A po drugie też yy, będę musiał uważać, bo prawdopodobnie będę sam zakładał tą kabinę. Także trzeba będzie uważać, yy, żeby fajnie to weszło. Yy, Pytanie, pytanie mam do Was, do użytkowników też kabiny Naglak. Czy tutaj, yy, jak się tutaj jest błotnik i jak są zwolnice tutaj, to czy tutaj coś przewiercać, yy, na jakieś śruby dawać, czy nie, czy po prostu tak jak się będzie trzymało na tych czterech wspornikach, na tych czterech śrubach. Zobaczę też po włożeniu, po założeniu tej kabiny, czy coś będę musiał tutaj e, właśnie e, wiercić, czy nie. No ale to nic. O kabinie e, Naglak to chyba wszystko już. E, zaraz sobie zamknę dach. E, tutaj pasy mam przyszykowane w razie czego. No i także co? E, ja kończę tego vloga. Widzicie, miałem kapustę, nie było ceny, nie opłacało się po prostu tego przebierać, wybierać, sprzedawać. Także nawet jej nigdzie nie przenosiłem, zmarzła jak zmarzła. Koniec, koniec uprawy kapusty, jak i zarówno buraczka, marchwi. To już się nie będę akurat bawił już. Zobaczycie na wiosnę, co będę siał, co, w co pójdę. Też na jesieni jeszcze. Także troszeczkę się pozmienia. Myślę, że i troszeczkę maszyny się pozmieniają. Także co, widzimy się w kolejnych vlogach. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam na grupkę oraz na Instagrama. Także pozdrawiam, pozdrawiam i widzimy się w kolejnym vlogu. Także cześć.